Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W tym czasie Adwentu, Bożego Narodzenia, chciałbym zaproponować takie pięciodniowe rekolekcje indywidualne, osobiste. Co oznacza, że sami wybieramy, od którego dnia zaczynamy, czy to będzie w Adwencie, czy może w Bożym Narodzeniu, czy może jeszcze później. Właściwie to już wybór należy do nas. Chodzi o to, żeby odbyć rekolekcje indywidualne, oczywiście spełniając obowiązki stanu w tych dniach, ale wybieramy sobie 5 dni, dlatego że będą to rekolekcje o 5 tajemnicach radosnych Różańca Świętego. A więc na każdy dzień będzie kolejna tajemnica. Przygotuję 5 krótkich, takich około 10-minutowych nauk, takich wprowadzeń właściwie do rozmyślania, dlatego że to jest pomoc pewna na ukierunkowanie nasze, o czym danego dnia, co danego dnia będziemy rozważać w oparciu właśnie o tajemnicę radosną Różańca Świętego. I dlatego proponuję wysłuchać, najlepiej w godzinach porannych, jeżeli tylko się da, wysłuchać tej nauki, po niej dać sobie przynajmniej 15 minut, a może nawet więcej, pół godziny na przykład, czasu na rozmyślanie na ten temat. I później też w ciągu dnia, albo czy zaraz po tym rozmyślaniu, proszę też odmówić jedną część Różańca Świętego. A więc w każdym dniu, żeby chociaż tą jedną część, można oczywiście więcej odmawiać, to zależy tam też od naszego zwyczaju, jaki mamy, czy odmawiamy więcej części Różańca Świętego, ale skoro to są rekolekcje, to przynajmniej, żeby było też trochę więcej modlitwy i żeby to rozważanie było oparte na łasce Bożej. A więc przeprowadzamy takie rozmyślanie i później oczywiście w ciągu całego dnia myślimy na temat tego, tych myśli, które Pan Bóg nam podał. A więc cały dzień niech będzie poświęcony tej nauce jednej, temu pouczeniu z tej jednej tajemnicy różańcowej i tak przez 5 kolejnych dni. Nazwałbym te rekolekcje słowami papieża, który napisał encyklikę o odnowieniu wszystkiego w Chrystusie. Papież Pius X Napisał odnowić wszystko w Chrystusie. Dlatego, że te rozmyślania będą dotyczyć źródła naszego życia, życia wiarą, a więc Chrztu Świętego. I to będzie powrócenie do takich korzeni naszych i rozważenie tego. A więc postarajmy się odnowić w sobie wszystko to, co stanowi nasze życie w Chrystusie. I te rekolekcje mają właśnie taki cel. Dlatego warto nawet je odprawiać co roku. Znaleźć sobie jakiś taki później czas, żeby nie tylko raz w życiu je odprawić, ale częściej wracać do tych treści. Nie mówię, że do tych konkretnie, ale chodzi mi, że w tym temacie, który będzie poruszony, bo każdego z nas życie inaczej przebiega, ale ważne, żeby temat wiary, łaski Chrztu Świętego bardzo mocno rozważyć. Dlatego, że Chrzest Święty jest sakramentem, który raz w życiu przyjmujemy, ale jest to początek. Nie jednorazowy akt i koniec, tylko pewien początek. Tak jak ksiądz przyjmuje sakrament kapłaństwa, to właśnie jest początek jego posługi, jego życia kapłańskiego. W małżeństwie jest tak samo. To nie jest zakończenie między dwojgiem ludzi żarliwej miłości. Ona oczywiście przed małżeństwem też była, ale ona się powinna rozwijać. Wspólnota małżeńska, to zjednoczenie małżonków powinno się rozwijać w małżeństwie i tak samo jest w kapłaństwie. Oddanie się Panu Bogu kapłana powinno się rozwijać, powinno być coraz większe. I tak samo jest z Chrztem Świętym. Zostało zaszczepione małe, małe ziarno gorczycy w naszej duszy, ale ma ono wyrosnąć w potężne drzewo, w potężne. Dzięki i za łaską Bożą tylko i jedynie, ale my musimy się tej łasce poddać, bo jeżeli zaczniemy żyć własnym życiem, odejdziemy od tego, co przyjęliśmy i jakie są zobowiązania nasze wynikające z Chrztu Świętego, to niestety możemy zatracić ten wielki skarb, który otrzymaliśmy. A przecież chrzest jest bramą, która otwiera nam drogę, która wiedzie do Królestwa Niebieskiego. I ta droga zakończy się w momencie śmierci.
Wtedy możemy odpocząć. Wtedy już nic nie zmienimy w naszym życiu. Dopóki jesteśmy w drodze, powinniśmy piąć się w górę do Pana Boga. I niech te nauki indywidualne, taka pomoc do rozmyślania codziennego przyczynią się do tego, co niech da dobry Pan Bóg. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Jeżeli chcesz pomóc w realizacji kolejnych nauk katolickich, wybierz jedną z opcji przekazania jałmużny w opisie filmu. Kochani, z każdym dniem nasza wspólnota się umacnia, a coraz więcej osób odnajduje w prezentowanych treściach głębię wiary katolickiej, wewnętrzny pokój i duchowy rozwój. Twoje wsparcie modlitewne jest niezastąpione. Z całego serca dziękujemy za każdy pacierz i każde westchnienie do Pana Boga, bo to właśnie modlitwa stanowi fundament wszystkich naszych działań. Szczególne wyrazy wdzięczności kierujemy do Ciebie, drogi darczyńco. To dzięki Twojej ofiarności inni mogą słuchać dzisiejszego odcinka, a my mamy możliwość tworzenia coraz bardziej profesjonalnych i pogłębionych materiałów. Jeśli już nas wspierasz, rozważ włączenie wsparcia regularnego. To ono pomaga nam skuteczniej planować dalszą pracę, poszerzać zasięg i tworzyć jeszcze wartościowsze treści. Zachęcamy również osoby, które mogą sobie na to pozwolić, by rozważyły większe wsparcie finansowe. Każda, nawet najmniejsza jałmużna ma ogromne znaczenie, ale większe ofiary pozwalają nam szybciej rozwijać naszą misję i dotrzeć do tych, którzy najbardziej potrzebują umocnienia w wierze. Pamiętaj, że za każdego darczyńcę, a także jego bliskich, odprawiana jest msza święta. Jeśli pragniesz codziennie otrzymywać krótkie, inspirujące nauki, zapisz się poprzez link zamieszczony w opisie filmu. Dziękujemy z głębi serca za Twoje zaangażowanie, dzięki któremu katolicka prawda może dotrzeć do coraz większej liczby osób. Wszystkie linki niezbędne do wsparcia i zapisów znajdziesz w opisie. Zrób kolejny krok w szerzeniu dobrej nowiny. Podziel się tymi treściami z bliskimi i znajomymi. Razem budujmy wspólnotę umocnioną Bożą łaską.